Witajcie w kolejnym odcinku na kanale A to Historia. Właśnie spędzam z rodziną kilka dni w bardzo upalnej Toskanii i pomyślałem, że w tym tygodniu musimy powiedzieć sobie o starożytnym Rzymie. Konkretnie o problemach dentystycznych i o tym, jak sobie z nimi radzono. A sposoby, których używali Rzymianie, były naprawdę dziwaczne. Zostańcie ze mną do końca. Archeologiczne odkrycia i starożytne teksty wyraźnie pokazują, że problemy z zębami były powszechne wśród starożytnych Rzymian. Szczególnie cierpieli na nie bogatsi obywatele imperium, których dieta obfitowała w cukry sprzyjające próchnicy. Oto jak 2000 lat temu radzono sobie z tym problemem. Starożytni Rzymianie wierzyli, że próchnicę powodują tak zwane robaki zębowe. Ta teoria, która powstała już w antycznej Mezopotamii, była popularna w Europie aż do późnego średniowiecza. Podobnie jak w przypadku owoców, uważano, że domniemane robaki wyjadają zęby od środka, co prowadziło do próchnicy i intensywnego bólu. Jednym z tych, którzy podzielali to przekonanie, był Skryboniusz Largus, lekarz cesarza Klaudiusza. W swoim dziele De Compositione Medicamentorum o sporządzaniu leków, napisanym na początku lat 40. I wieku, opisał sposoby radzenia sobie z bólem zębów. Jak podaje James Wynbrandt w książce Bolesna teoria stomatologii, starożytny medyk zalecał umieszczenie nasion i suszonych liści lulka czarnego na rozżarzonych węglach i wdychanie powstałych oparów. Miały one wypędzić robaka zębowego z chorego zęba. Lulek był używany ze względu na swoje właściwości odurzające, jego opary niewątpliwie przynosiły ulgę, a działanie nasenne mogło sprawiać, że popiół powstały po spaleniu nasion wyglądał jak robaki. Te spopielone resztki, podtykane pod nos cierpiącym na ból zęba, przez wieki służyły jako dowód na istnienie robaka zębowego oraz skuteczność tej metody leczenia. Po usunięciu robaków do chorego zęba wlewano mieszankę oliwy, lebiodki oraz arszeniku. Następnie otwór w zębie zalepiano woskiem. Zatrzymajmy się na chwilę. Bardzo się cieszę, że mogę dla Was tworzyć i że nasza społeczność tak dynamicznie się rozwija. Dziękuję Wam za to. Jeśli chcecie pomóc w rozwoju kanału, zostawcie suba, lajki i komentarze. A jeśli chcielibyście pomóc jeszcze bardziej, możecie postawić mi kawę, kupić którąś z książek, które polecam, lub zajrzeć do sklepu kanału. Wszystkie linki znajdziecie w opisie odcinka. Za pomoc jestem szczególnie wdzięczny. A teraz wracamy do tematu.
Wiele informacji o starożytnych ludowych metodach leczenia dolegliwości jamy ustnej zawdzięczamy Pliniuszowi Starszemu, który żył w I wieku naszej ery. W swojej słynnej historii naturalnej Pliniusz na przykład zalecał na ból dziąseł pocieranie ich zębem człowieka, który zginął gwałtowną śmiercią. Na wzmocnienie luźnych zębów radził przymocowanie do szczęki żaby. Aby zapobiec bólowi zębów, radził 2 razy w miesiącu zjeść całą mysz. Gdy jednak ból zęba wystąpił, Pliniusz proponował ugryźć kawałek drewna z drzewa uderzonego przez piorun lub dotknąć ząb kością czołową jaszczurki złapanej podczas pełni księżyca. Oczywiście takie metody nie przynosiły żadnych pozytywnych efektów. Kiedy ból stawał się nie do zniesienia, konieczne było usunięcie zęba. Można było udać się do chirurga lub cyrulika, który poza strzyżeniem i goleniem zajmował się również upuszczaniem krwi i wyrywaniem zębów. Podczas wykopalisk na Forum Romanum w latach 80. XX wieku archeolodzy odkryli jeden z takich gabinetów. W systemie kanalizacyjnym znaleziono 86 wyrwanych zębów należących do co najmniej 50 osób, z których większość stanowili mężczyźni w wieku od 30 do 60 lat. Dzięki siedmiotomowemu dziełu Aulusa Corneliusa Celsusa De Medicina wiemy, jak wyglądało wyrywanie zębów w starożytnym Rzymie. Jak podaje James Wynbrandt again w swojej książce, działający w pierwszych dekadach istnienia cesarstwa medyk opisywał, że ekstrakcja powinna zaczynać się od całkowitego oddzielenia dziąsła od powierzchni zęba, co bez współczesnych środków znieczulających musiało być niesamowicie bolesne. Następnie ząb musiał zostać ręcznie poruszony na tyle, aby można go było wyciągnąć palcami lub greckimi kleszczami o wąskich końcówkach nazwanymi rizagra. Silne krwawienie, które często towarzyszyło temu zabiegowi, wskazywało na złamanie fragmentu żuchwy. W takich przypadkach fragmenty kości usuwano poprzez głębokie nacięcie dziąsła, aby uzyskać do nich dostęp. Okres rekonwalescencji po takim zabiegu według Celsusa mógł trwać nawet 3 tygodnie. Po zagojeniu się rany zamożny Rzymianin mógł zainwestować w sztuczny ząb, na przykład wykonany z kości słoniowej, który mocowano do zdrowych zębów za pomocą złotych blaszek. Technikę tę zapożyczono od wcześniejszych mieszkańców Półwyspu Apenińskiego, Etrusków. Wiemy, że mieszkańcy Imperium Romanum dbali o higienę. Regularne wizyty w publicznych łaźniach były ich ulubioną formą spędzania czasu. Nie powinno więc nas dziwić, że przywiązywali dużą wagę do higieny jamy ustnej. Jednak metody, które stosowali, aby utrzymać swoje zęby w dobrym stanie, dziś budziłyby zarówno ból zębów, jak i obrzydzenie.
Wspomniany już Aulus Cornelius Celsus, jeden z pionierów starożytnej stomatologii, zauważył, że resztki jedzenia mogą prowadzić do chorób takich jak właśnie próchnica. W swoim monumentalnym dziele, które też już wspominaliśmy, De Medicina, Celsus podkreślał, że codzienne szczotkowanie jest kluczowe dla zdrowia zębów. Greg Jenner, autor książki Milion lat w jeden dzień, fascynująca historia życia codziennego, dodaje, że arystokraci szczególnie musieli dbać o swoje zęby, spożywając różne przysmaki. Pomimo wysokiej wartości estetycznej pięknego uśmiechu, rzymska elita nie zamierzała rezygnować z wystawnych uczt. Chcieli dosłownie mieć ciastko i je zjeść. Gdy pojawiała się próchnica, Celsus zalecał wypełnienie dziury w zębie ołowiem. Łacińskie słowo plombus oznacza ołów właśnie i stąd dzisiejsza plomba. Oczywiście leczenie ubytków było już ostatecznością, ponieważ ból zębów był według Celsusa jednym z najbardziej dotkliwych bólów zaraz po bólu śmierci. Jak więc przeciętny Rzymianin dbał o higienę jamy ustnej? Metody były podobne do dzisiejszych. Na gałązkę nakładano specjalną miksturę, coś w rodzaju starożytnej pasty do zębów. Rzymski arystokrata jednak nie robił tego sam. Specjalnie przeszkolony niewolnik delikatnie pocierał zęby i dziąsła swojego pana miękką gałązką pokrytą środkiem czyszczącym. Stosowano także płukanki, choć ich skład może wydawać się dzisiaj kontrowersyjny. Rzymianie mieli kilka rodzajów mieszanek, które służyły jako pasta do zębów. Pliniusz Starszy polecał miksturę składającą się ze zmielonych móżdżków myszy, zajęcy, szczurów lub wilków, którą uważał także za idealne lekarstwo na choroby zębów i stany zapalne. Przeciętny Rzymianin wolał jednak twardsze materiały, wierząc, że tylko one zapewnią zdrowy uśmiech i mocne zęby. Typowa rzymska pasta składała się ze zmiażdżonych oślich kości lub muszli ostryg. Popularne były też mikstury ze sproszkowanych rogów zwierząt. Messalina, żona cesarza Klaudiusza, używała pasty ze sproszkowanego poroża jelenia, które uważano też za silny afrodyzjak. Niestety twarde substancje miały odwrotny skutek. Choć zęby były po nich białe, usuwano także szkliwo, co prowadziło do osłabienia zębów. Na różne dolegliwości jamy ustnej stosowano specjalne płukanki, jak już mówiliśmy, z ludzkiego moczu.
Rzymianie wierzyli, że jeśli uryna sprawdza się jako wybielacz do prania tunik, to zadziała również na zęby. Starożytna płukanka była jednak starannie pozyskiwana. Mocz musiał być wysokiej jakości, więc Rzymianie sprowadzali go z różnych części Europy i świata, szczególnie ceniąc urynę młodych Iberyjczyków, która ich zdaniem zawierała najwięcej korzystnych składników. Do transportu używano specjalnych cystern. Rzymianie, dbając o zdrowie jamy ustnej, zwracali też uwagę na świeży oddech. Specjalne płyny do płukania ust często były mieszane ze substancjami zapachowymi, aby zachować przyjemny zapach z ust. Stosowano także sproszkowany węgiel i korę drzew. Choć może to wydawać się absurdalne, starożytni nie mylili się co do dobroczynnych właściwości uryny. Jej zdrowotne działanie jest doceniane również dzisiaj. Zwolennicy urynoterapii twierdzą, że ludzki mocz jest lekarstwem na wiele chorób, od przeziębień po nowotwory. Zawarte w urynie związki amoniaku wybielają zęby i mają właściwości przeciwbakteryjne oraz odkażające. Dlatego ludzki mocz był używany jako płukanka nawet w XIX wieku. Związki amoniaku są również składnikami współczesnych past do zębów, jednak dziś pozyskuje się je metodami laboratoryjnymi, a nie z siuśków. Czy metody stosowane przez Rzymian były skuteczne? Można założyć, że gdyby skutecznymi nie były, dawno by je porzucono i znaleziono inne, mniej inwazyjne środki. O efektywności starożytnych metod higieny jamy ustnej świadczy zdrowe uzębienie mieszkańców Pompei podkreślane przez naukowców. Zaniedbane zęby nie były w Rzymie mile widziane. Możesz wyrządzić sobie wielką krzywdę, gdy uśmiejesz się, mając zęby czarne, zbyt długie lub krzywe, przekonywał Owidiusz. Rzymianie ceniący białe zęby starali się wykorzystać każdą okazję, by pochwalić się swoim zdrowym uzębieniem. Ich demonstracyjne zachowanie w tej kwestii czasem przybierało groteskowe formy. Catullus wspomina w jednym ze swoich poematów o Egnatiusie, który każdą okazję wykorzystywał, by pokazać swój olśniewający uśmiech. Często zachowywał się przy tym nietaktownie. Kiedy mówca wywołuje płacz, on się szczerzy. Kiedy na pogrzebie matka opłakuje jedynego syna, on się śmieje, opisywał Catullus Egnatiusa. Oczywiście zdarzało się, że ząb musiał być wyrwany. Nie był to jednak powód do rozpaczy. W antycznym Rzymie wykonywano, jak już mówiliśmy wcześniej, pojedyncze implanty z żelaza, kości słoniowej i innych materiałów. W tych przypadkach do pracy przystępował cyrulik, kowal, ale już nie lekarz.
Ale zachowane do dziś fragmenty protez świadczą o staranności tych zabiegów. Dziś stomatologia bardzo się rozwinęła, a nasze łazienki są pełne tanich, łatwo dostępnych produktów do pielęgnacji zębów. Nie mamy więc wymówek, by nie dbać o higienę jamy ustnej. Niechęć dzieci do szczotkowania zębów czy nasz strach przed dentystą blednie w obliczu tego, co musieli robić starożytni, by zachować swoje zęby w dobrym stanie. Moi drodzy widzowie, dziękuję, że znów ze mną byliście. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajki oraz jak najwięcej komentarzy. Wasza opinia jest dla mnie naprawdę bardzo ważna, a jeżeli chcecie pomóc w rozwoju kanału i chcecie, żebym dalej dla Was tworzył, możecie postawić mi kawę, kupić którąś z książek, które polecam w każdym odcinku lub zajrzeć do sklepu kanału. Wszystkie linki jak zawsze znajdziecie poniżej w opisie odcinka. Do zobaczenia niedługo.